Cześć, z tej strony Konrad z Akademii Chińskiego. Ostatnim razem przedstawiłem Ci mój model, moje podejście do nauki języka chińskiego, w jaki sposób ja uważam, że należy robić to prawidłowo. Przedstawiłem Ci konkretny model, kolejne kroki, jak właściwie powinna wyglądać ta nauka, a w tych kolejnych materiałach chciałbym skupić się na dokładnym opisaniu Ci kroków, czyli tego, co omawiałem ostatnio, aby dokładnie i szczegółowo opisać Ci to, jak właściwie zabrać się za każdy rozpoczęty kolejny krok. Pierwszym krokiem, który omawiałem, było właściwe zapoznanie się z tonami. Tony to to, co charakteryzuje język chiński najbardziej, ponieważ jest to język tonalny, należy on do zupełnie innej rodziny języków niż te języki, które otaczają nas dookoła i właśnie tony będą w nim pełniły bardzo ważną rolę. Dlatego tutaj skupiamy się na samym początku właśnie na tym. Tony to tak naprawdę sposób, w jaki za pomocą naszej mowy wypowiadamy każdą konkretną sylabę w języku chińskim. Sylabę, ponieważ słowami w języku chińskim są właśnie sylaby. Każdy znak języka chińskiego to osobna sylaba, a sylaba ta to właśnie słowo. Transkrypcja pinyin to sposób, za pomocą którego możemy znaki języka chińskiego zapisywać za pomocą liter alfabetu łacińskiego. Zawsze zapisujemy ją tuż nad sylabą, tak aby na początkowym etapie nauki pomagała nam, wskazywała nam ona to, w jaki sposób każde słowo, każdy znak możemy odczytać. I pierwszym krokiem przy nauce języka chińskiego jest skupienie się wyłącznie na pininie, nie na znaku. Znaki póki co jeszcze Ciebie nie obchodzą. Wielu właśnie popełnia ten błąd, ja również go popełniałem na początku mojej nauki języka chińskiego, że zbyt dużą wagę przykładałem do nauki znaków, a nie do tego, aby właściwie wypowiedzieć każdą konkretną sylabę. Moim zdaniem właściwa droga przy nauce języka chińskiego to zrozumienie tego, jak działają tony, ponieważ jak zobaczysz zaraz, każda sylaba w języku chińskim posiada różne warianty tego, w jaki sposób możemy ją wypowiedzieć. W języku chińskim istnieje pięć tonów. Oznacza to, że każdą konkretną sylabę możemy wypowiedzieć na pięć różnych sposobów. I przedstawię Ci teraz właśnie te tony, abyś zrozumiał, abyś zrozumiała, w jaki sposób cały ten system działa. Jako przykład weźmy sobie sylabę wen. Wen. Zwykle tony ćwiczy się na przykładzie sylaby ma, tak aby zaprezentować właśnie ten model działania. Ja już zrobiłem to wcześniej w jednym z moich filmików, dlatego teraz w tym przykładzie skupimy się na sylabie wen. Pokażę Ci teraz to, w jaki sposób wypowiadać konkretne sylaby. Ton pierwszy w języku chińskim to inaczej ton równy. Tutaj zwracamy uwagę na to, aby sylaba w momencie, kiedy ją wypowiadamy, była na wysokim, jednostajnym, długim dźwięku. To troszeczkę brzmi, jakbyśmy śpiewali. Zobacz, jak ja wypowiem tę sylabę. Wen, wen, Wen to jest długi i wysoki dźwięk. Wen, wen. Ton drugi w języku chińskim to ton wznoszący. Wznoszący, dlatego że w momencie, kiedy wypowiadamy tę sylabę, to ton naszego głosu idzie do góry. To brzmi troszeczkę tak, jakbyśmy zadawali pytanie. Zobacz na przykładzie sylaby wen. Wen, wen, wen. Ton głosu idzie do góry. Wen, wen. Ton trzeci w języku chińskim to ton opadająco wznoszący, dlatego że nasz ton głosu najpierw opada, aby się później wznieść. Zobacz, jak to wygląda na przykładzie sylaby wen. Wen, wen, wen. Opadamy i wznosimy się. Wen, wen. W ten właśnie sposób. I ton czwarty to krótki, stanowczy ton głosu. Jakbyśmy wydawali rozkaz. Wen, wen, wen. Widzisz? Wen. I jeszcze mamy do dyspozycji ton piąty, czyli sylaba bez tonu. W tym przypadku jedynie zaznaczamy właśnie tę sylabę. Zobacz. Wen, wen, wen. I te wszystkie pięć tonów w języku chińskim będzie adekwatnie dopasowane do każdej innej sylaby. Pamiętaj, że zmiana tonu w sylabie powoduje zmianę znaczenia danego słowa. Zobacz na przykładzie sylaby wen. Wen, wen, wen. Na tonie pierwszym to inaczej ciepły, ciepło. Ton drugi wen, wen, wen to w języku chińskim wąchać. Czasownik wąchać. Ton trzeci wen, wen to całować, a wen, wen, wen to pytać. W tym przypadku akurat sylaba na tonie piątym, tym pustym, wen, nie ma konkretnego, sprecyzowanego znaczenia sama w sobie. Często właśnie tak będzie, że słowa na tym tonie piątym będą rzadziej, rzadziej spotykane. I mam nadzieję, że teraz dostrzegasz to, dlaczego opanowanie tonów na początku jest tak bardzo ważne przy nauce języka chińskiego. Właśnie po to, aby nie popełnić pewnego rodzaju pomyłek. Opanowujemy te tony, osłuchujemy się z nimi, tak aby po prostu wiedzieć, znać te różnice zachodzące pomiędzy konkretnymi wyrazami i, tymi, w jaki, i tym, w jaki sposób je wypowiadamy. Zobacz, bardzo łatwo jest w takim przypadku o pomyłkę. Chcąc powiedzieć zdanie chciałbym Cię pocałować, używając niewłaściwego tonu, zamiast powiedzieć wen, wen, na tonie trzecim możemy użyć sylaby na tonie drugim wen, wen, używając sylaby na drugim tonie wen, wen, która oznacza wąchać, jak domyślasz się, możemy całkowicie zmienić znaczenie danego zdania. W tym przypadku zamiast Chcąc powiedzieć, chciałbym Cię pocałować, powiemy, chciałbym Cię powąchać. W języku chińskim bardzo często spotkasz się właśnie z takimi sytuacjami, gdzie zmiana tonu w jednej sylabie spowoduje zmianę całego znaczenia zdania. Bardzo ciekawym przykładem, do którego lubię wracać, są sylaby mai i maj. Mai na tonie trzecim oznacza kupować, a maj na tonie czwartym sprzedawać. Zobacz, jak łatwo tutaj o pomyłkę i jak bardzo może to narobić problemu w zależności od konkretnej sytuacji. Mam nadzieję, że już teraz ta kwestia jest dla Ciebie nieco bardziej zrozumiała i zdajesz sobie sprawę, dlaczego właśnie od nauki tonów i tego, w jaki sposób prawidłowo je wypowiadać, powinniśmy zacząć w języku chińskim. W momencie, kiedy tony będziemy mieli już opanowane, możemy właśnie przejść do poznawania konkretnych słów. I o tym powiem Ci w następnym odcinku. Dziękuję Ci bardzo, że poświęciłeś czas, aby dowiedzieć się więcej o języku chińskim. Jeżeli ten temat Cię zainteresował, to odszukaj mnie na Instagramie, gdzie zamieszczam więcej tego typu treści i gdzie stale wspólnie ćwiczymy nasz język chiński. Do zobaczenia następnym razem. Zajdzień!